Wygląda na to, że do odwiecznego konfliktu zieloni kontra czerwoni dołączy trzeci obóz. Firma Daya wypuściła właśnie swoją pierwszą referencyjną kartę graficzną z oznaczeniem ZX500. Uwaga, to nie jest kolejny producent kart graficznych, który utylizuje układy od Nvidia czy AMD. Mamy do czynienia z zupełnie nowym graczem na rynku układów. Już na wstępie zaznaczę, że nie odnotowaliśmy żadnych problemów z obsługą karty przez najpopularniejsze tytuły. ZX500 wspiera DirectX 12, Mantle, Vulkan, OpenGL, a także rzadko już spotykany API Glide, którego twórcą był znany w świecie akceleracji 3D legendarny 3DFX. Wystarczy kilka chwil spędzonych z kartą, aby wiedzieć, że wywróci ona cały rynek do góry nogami. Firma Daya zaprezentowała zupełnie inne podejście do układów graficznych. Koniec z prądożernymi behemotami, które podczas pracy obudzić są w stanie sąsiada piętro niżej i całkiem skutecznie ogrzać pomieszczenie, w którym gramy. ZX500 posiada zupełnie nowy układ chłodzenia, patentowanie którego wstrzymywało premierę sprzętu. Mamy bowiem do czynienia z chłodzeniem magnetoferrytowym, niespotykanym w żadnym innym sprzęcie. Chłodzenie to jest kompletnie ciche, ale chyba nie można go nazwać pasywnym, bo wymaga zasilania. Temperatura zbijana jest przez fale elektromagnetyczne i nic więcej na temat układu chłodniczego nie wiadomo. Jest to cały czas ściśle strzeżony sekret firmy. Wiemy natomiast, że podczas mocnego obciążenia cały komputer pobierał niecałe 100 watów. To niewiele. Kolejna innowacja, jakiej nie uświadczymy u konkurencji, to koniec z narzutem generowanym przez układ graficzny na procesor. A rozwiązano to w banalny wręcz sposób. Na karcie możliwe jest osadzenie dedykowanego procesora. Tutaj dwie niespodzianki. Po pierwsze, możliwe będzie instalowanie starszych procesorów, przez co nie będzie to dotkliwe dla budżetu. Możliwe będzie również pominięcie procesora. Wtedy karta może generować jakiś narzut na procesor umieszczony na naszej płycie głównej, tak jak to ma miejsce u konkurencji. Jeszcze jedną ciekawostką jest to, że procesor umieszczany na karcie nie musi, a nawet nie powinien być schładzany żadnym radiatorem czy wiatrakiem. Producent podaje, że wyeliminowanie narzutu wymaga stosunkowo niewielkiej mocy. Stąd brak potrzeby chłodzenia. Z informacji prasowej wiemy też, że w pierwszych modelach możliwe będzie osadzanie jedynie procesorów Intela. Te od AMD są w planach przy kolejnych edycjach karty. Rzeczą, która rzuca się w oczy, są ogromne wręcz kondensatory. Gromadzą one ładunek elektryczny potrzebny do zasilenia przede wszystkim układu chłodzenia. Dzięki temu, gdy nagle zabraknie prądu, karta zostanie odpowiednio wystudzona. Jest to niewątpliwie jeden z minusów chłodzenia magnetoferrytowego. Co ciekawe, z tyłu obudowy umieszczono zostało pokrętło. To kolejna niespotykana nigdzie indziej rzecz w karcie graficznej, za pomocą którego możliwe jest określenie stopnia gromadzenia ładunku elektrycznego przez wspomniane kondensatory.
Jeśli chcemy, aby karta posiadała pewny zapas, ustawiamy odpowiednio wysoką wartość. Jeśli chcemy, aby rachunek za prąd był odrobinę mniejszy lub nasz zasilacz nie jest wystarczająco silny, ustawiamy mniejszą wartość. Tutaj uwaga! Może dojść do sytuacji, w której karta automatycznie przejdzie w stan uśpienia. Jeśli sama zdecyduje, że nie jest w stanie ochłodzić chipu głównego. W praktyce oznacza to dla nas niebieski ekran i restart komputera. Nam na całe szczęście się to jednak nie przydarzyło. Niestety przez zastosowanie tak wielkich kondensatorów, pomimo niewielkich rozmiarów chłodzenia, karta zajmuje dwa sloty. Dzięki temu jednak mamy pełen zestaw wyjść, zaczynając od DVI przez HDMI, a na DisplayPort kończąc. Daya 3D bez kompromisów podchodzi do kwestii ilości pamięci RAM na karcie graficznej. Tej wbudowanej ma być 1 GB, ale to nie koniec, bowiem ostateczna ilość zależy od użytkownika. ZX500 posiada dwa sloty na pamięci SODIMM. W naszym egzemplarzu osadziliśmy jedną kostkę o pojemności 4 GB, co w sumie daje 5 GB. Możliwość dokładania własnej pamięci to świetny pomysł i aż dziwi, że żaden producent nie stosuje tego rozwiązania u siebie. W testach sprzęt spisuje się świetnie. Ogrywane nowe tytuły utrzymywały stałe 60 klatek i to przy rozdzielczości 4K. Wyniki w rozdzielczości 1080 wychodziły nieraz za skalę narzędzia testowego. W popularnym 3D Marku w teście Firestrike uzyskaliśmy wynik na poziomie 21 tysięcy punktów. Testy przeprowadziliśmy kilka razy, bo sami nie dowierzaliśmy. Podobnie sprawa wyglądała w teście Cinebench, gdzie karta zajęła czołową pozycję, bijąc takie układy jak Radeon R9 Nano i GTX 980 Ti. Kolejną niespodzianką jest cena. Otóż karta, która zjada na śniadanie wszystko z najwyższej półki, czy to Nvidia, czy AMD, gdzie ceny zaczynają się od około 2000 w górę, kosztować ma w przeliczeniu na złotówki zaledwie 1000 zł. Takiego ciosu z pewnością firmy te się nie spodziewały. Kto wie, być może aby konkurować z Daya 3D będą musiały połączyć siły. Zobaczymy. Pewne jest natomiast to, że rynek kart graficznych odżyje i czekają nas naprawdę ciekawe miesiące. Chęć wytwarzania swoich kart na chipie Daya 3D wyrazili już najwięksi producenci, tacy jak Asus, Gigabyte czy MSI. Lada moment na półkach sklepowych pojawi się zatem nowe logo i jeśli obietnice odnośnie ceny zostaną dotrzymane, to warto zainteresować się kartami tego producenta. Na dzisiaj to tyle. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału. Cześć!